Poseł Prawa i Sprawiedliwości Czesław Hoc. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry, witam serdecznie.
Bogdan Błaszczyk, Sojusz Lewicy Demokratycznej.
Dzień dobry.
Mirosław Tessikowski, Platforma Obywatelska.
Dzień dobry.
Spotykamy się w gorącym czasie dla Polski. W zasadzie moje zagajenie jest tutaj chyba niepotrzebne, bo wystarczy zobaczyć polityków i będzie wiadomo, o czym mówią. Ale chciałem panów poprosić o ukierunkowanie dyskusji na kontekst kołobrzeski, bo ja już nie ogarniam sam tego, co się dzieje w Polsce. Sytuacja się zmienia bardzo błyskawicznie. Zapytam tylko, czy Mirosław Tessikowski już pakuje walizki z ekipą rządzącą. Nie, ale na poważnie, jak to wygląda? Jak wpływa polityka ogólnopolska pana partii na to, co się dzieje tutaj w samorządzie? Bardzo proszę.
To znaczy, najpierw co do wątku pierwotnego. Na razie póki co nie pakuję walizek, bo to nie historie w Warszawie będą decydowały o samorządach. W listopadzie 16 będą wybory samorządowe i wówczas mieszkańcy Kołobrzegu będą mogli dokonać wyboru, czy są za tym, co dotychczas się działo, za rozwojem Kołobrzegu, czy za innymi programami. Natomiast niewątpliwie jest odniesienie sytuacji ogólnopolskiej do sytuacji kołobrzeskiej. Może nie aż tak, jak niektórzy by na to liczyli, natomiast jest, mamy swoje przemyślenia.
Znaczy, czym to się przejawia? Bo wiem, że będziecie panowie obradować, to znaczy zarząd partii rządzącej będzie się spotykał i analizował.
To znaczy chcę zapewnić, że tematem dzisiejszego zarządu, bo zaraz po tej audycji odbędzie się zarząd powiatowy Platformy Kołobrzeskiej, nie będzie tematem sytuacja ogólnopolska. Zapewne wypowiemy swoje zdania, swoje przemyślenia w tym temacie, natomiast nie jest to tematem dzisiejszego zarządu.
Znaczy, no nie będziecie mówić o taśmach, ale padnie na pewno zdanie, że spada zaufanie do partii rządzącej. No tego się nie da nie powiedzieć.
No, spada zaufanie, natomiast no, nie będziemy w tym momencie wywieszali białej flagi, tylko podejmiemy nasze kierunki działania takie, żeby to zaufanie odbudować. Tym bardziej, że nie sądzę, żebyśmy w Kołobrzegu to zaufanie tak bardzo utracili. Trochę nam przykro, że niektóre wypowiedzi naszych kolegów z czołówki rządowej ewidentnie szkodzą tym wszystkim Platformie, którzy rzetelnie i uczciwie wykonują swoje obowiązki. I pewnie jakieś tam poczucie żalu mamy, natomiast nie jest to tak, że z tego tytułu wywiesimy białą flagę.
Panie pośle, wyrazy współczucia może dla kolegi z partii rządzącej, bo wiem, że chętnie by pan dorzucił troszeczkę dolał benzyny, jak to mówił nasz prezydent, żeby ugasić ten pożar, ale my jesteśmy tutaj w dyskomfortowej sytuacji, bo zależy nam na tym, żeby Kołobrzeg się rozwijał i żeby władza samorządowa działała, natomiast ten kryzys państwa w pana ocenie wpłynie tutaj na kolegów z Platformy jakoś destrukcyjnie?
No znaczy tak ogólnie i śmieszno, i straszno. Śmieszno, bo państwo i rząd Platformy Obywatelskiej sam dolewa benzyny do ognia, a straszno rzeczywiście płonie. Nie ognisko, ale już na pewno jest pożar w Polsce i rzeczywiście jest ciężko, a jakbym był bardzo złośliwy, to taka retrospekcja złośliwa, przypomnę słowa pana premiera Donalda Tuska. Statek tonie, a niektórzy biorą się za plądrowanie walizek. A jeszcze jakbym przypomniał, no to praktycznie powinien pan premier powiedzieć to, co powiedział w 2006 roku przy aferze taśmowej z Beger, tak? Z panią Beger, że oto dzisiaj wszyscy porządni Polacy powinni domagać się skrócenia kadencji Sejmu i dymisji rządu. A więc to było.
No domagamy się, ale tutaj dla Mirosława Tesikowskiego, który na zarządzie będzie mówił, że spotkał się z posłem opozycyjnym i przekaże.
Natomiast ja myślę, że kraj no, rzeczywiście jest w zamęcie i jest w takim zapętleniu tej patologii, że rzeczywiście teraz trudno cokolwiek już mówić. Natomiast my jeszcze mamy tutaj swoją aferę, a więc tą zorganizowaną grupę przestępczą melioracji, a to też odbywa się na środowisku w Kołobrzegu i na Platformie Obywatelskiej Zachodniopomorskiej, no bo wiemy, że tam są działacze i także to jest, tak jest.
Mówiliśmy o tym w poprzednich audycjach, no to jest problem przewodniczącego, ale panie pośle, tutaj konkretnie panu Tesikowskiemu proszę coś doradzić. Jak on ma...
No co ja mogę doradzić? Mogę mu wyrazy współczucia złożyć i powiedzieć,
Nie no, żebyśmy się dobrze zrozumieli, panowie.
żeby nie uciekał jeszcze, bo to <laughs> jeszcze.
To znaczy przecież nie stawiamy znaku równości między tymi rozmowami ujawnionymi przez chuliganów, że tak powiem, co prawda nielegalnie nagranymi, ale jednak to chuligani czystej wody. Ja odnoszę wrażenie, że kołobrzeska Platforma jest daleko od tego chuligaństwa.
Ja mogę przytoczyć Mirkowi, Platformie Obywatelskiej takie dwa znane przysłowia. Kto mieczem wojuje, od miecza ginie. To jest, zaczęliście od afery sami, sprowokowaliście aferę taśmową, zginęliście i zginiecie od afery taśmowej. A drugie, no to pycha kroczy przed upadkiem.
No dobrze, panie pośle, ale oni...
No to już to, co zawłaszczyliście, to, co zrobiliście z miastem Kołobrzeg i z regionem, to, co zrobiliście z stanowiskami, to, co zrobiliście z zastraszaniem, że my możemy robić konferencję tylko osobiście, bo każdy się boi nawet pokazać się, i że jest Prawa i Sprawiedliwości, To macie za swoje i teraz będziecie zbierać tego zgniłe owoce i obfite żniwa <laughs> tego,
Czyli to miało być jakieś pocieszenie, a pan...
że tak zrobiliście. Nie, no to jest pocieszenie w sensie takim, że
Znaczy mówienie, że my zastraszamy, no to nie jest pocieszenie, to jest insynuacja, ale
no nie no, insynuacja, no to
Panie pośle, ale
chociaż jeden przykład, że bo ja bym prosił spersonifikować, kogo zastraszyliśmy i czym.
trzeba patrzeć. To ja bym odwrotnie powiedział, co my tak zrobiliśmy w 2006, 2007 roku, że tak mówiliście, że państwo policyjne. Kogo my tutaj zaaresztowaliśmy? Kogo? W Kołobrzegu, w regionie.
Nie no, nie,
A wy zrobiliście w ten sposób,
ja myślę, że Kołobrzeg w ogóle to
że na stanowisku, nie wiem, sprzątaczki i tak dalej trzeba było legitymację partyjną pokazywać.
no i to jest kłamstwo, co najmniej kłamstwo.
A zatrudnialiście na stanowisku kierownika bankomatu, zaparzacza kawy, nastawiacza herbaty i tak dalej, i tak dalej.
Bogdan Błaszczyk, poseł Bogdan
Insynuacje.
<laughs> Insynuacje?
Błaszczyk
Nie no.
Ja myślę, że Platforma
pogodzi panów troszkę.
Takie moje wrażenie.
Obywatelska również w wymiarze...
No wrażenia są dobre w miłości.
Jak pan obiektywnie to ocenia? Czy uzasadnione są te psztyczki posła Czesława?
Ja myślę, że Platforma Obywatelska w wymiarze Kołobrzegu również ma nad czym myśleć, bo jej szef w ramach tej podsłuchów zdemolował hasło, jakie mu przyświecało w następnych wyborach.
Ma.
A ono brzmi, on to ujawnił w rozmowie, że jest dobrze, więc po co to zmieniać? Zresztą Platforma w Kołobrzegu również taki wydźwięk propagandowy ze sobą niesie. Więc po pierwsze. Po drugie zaprzeczył, że te wszystkie reformy, które Platforma wprowadza, służą ludziom, a to się ujawniło najpełniej w rozmowie, kiedy panowie nie wierzą albo wierzą w system ustaw dotyczących emerytur i próbują ustawić się tak życiowo, żeby z tych emerytur nie musieli wcześniej korzystać, a więc może na europosła, a może do biznesu, a może jeszcze gdzieś na
System emerytalny.
No tak, no ujawniono rozmowy prywatne.
inne posadki, dopóki jeszcze mamy możliwości, więc
Ale chciałem, panie pośle, zwrócić na jedną rzecz uwagę. Czy panowie oglądaliście wystąpienie prezydenta Komorowskiego?
Dzisiaj?
Tak, przed chwilą.
No dzisiaj nie, pracowaliśmy, pracujemy.
nie oglądałem, ale w wymiarze
Powiedział prezydent jedną rzecz, że, bo na początku oczywiście Mirosław oglądał.
Tak.
Tak, tak. To chcę powiedzieć o tym wystąpieniu dotyczącym pokoleniowej pretensji prezydenta jako człowieka no, mającego tam swoje lata, chyba około 60. Nie powiedział wprost, że to gówniarzeria i chuligani po prostu dorwali się do władzy, ale tak wyszło, że to jest konflikt pokoleniowy. On sobie nie wyobraża, żeby ludzie typu
No. A co?
Mazowiecki.
Mazowiecki, Skubiszewski, no powiedzmy ta elita, która dokonywała tych zmian, czyli to no Bartoszewski
Oprócz Bartoszewskiego.
<laughs> No wy zawsze kogoś musicie na margines wypchnąć.
nie był wymieniony, ale to jest też posła Błaszczyka rocznik, to jest posła
Mhm.
Ale niejednokrotnie mówiliśmy prześmiewczo, mówiliśmy, że to chłopcy w krótkich spodenkach, by nie powiedzieć, że w majteczkach, tak?
Hoca. Ale to jak pan wychował pokolenie? No ale halo, halo, ale już odwracam uderzenie, tak?
No, a
Lekarz. Jak pan wychowywał to, jak pan wychował tą młodzież, że no, Mirosław, w wojsku
ja nauczyciel, <laughs> pedagog, nauczyciele
Panie redaktorze,
pedagog, no.
wychowują.
każda rewolucja przez te 25 lat to w Polsce się taka prawie że dokonała, ma swoich humbejwinów, komsomolców, prawda? I to młode pokolenie, które tak nagle awansowało z bycia niczym na stanowiska ministerialne, jest zdeprawowane przez tak łatwe zdobycie władzy. System polityczny, jaki się ukształtował, wodzowski, raczej nie premiuje wybitnych jednostek do tego, żeby pięły się po szczeblach kariery, a raczej potakiwaczy czy ludzi usłużnych. I stąd to takie
Mirosław.
Chociaż
moralne, myślę, że co by mówić o tamtym ustroju, to on między innymi wpoił nam
przyzwolenie jakby, no.
No ale szacunek do starszych to była jakaś podstawa, no.
pewną zasadę państwowości, pewną zasadę dobra publicznego i tak dalej, tym podobne.
Jak można...
Dzisiaj młodzież no, idzie do kariery.
No ale co, starsi odsuną młodszych od władzy,
Nie, oczywiście
No dobrze,
dadzą klapsa w pupę?
to są pewne procesy.
ale kiedyś ktoś pracował, ktoś miał jakiś etos pracy, ktoś kogoś znał, a teraz chłopcy młodzi dorwali się do
Każdy zawód miał
Ale
władzy i
swoją etykę.
Mirosław Tessikowski z Platformy się chyba się zgodzi.
dorwali się a ja nie mówię o panu, a ja nie mówię o Mirosławie właśnie, a ja mówię o tych młodych demokratów, tych, którzy byli również, oni dorwali się do władzy, nigdy nie pracowali, nigdy nie szanowali pracy, nigdy nie widzieli, co to znaczy praca.
Ale kto ich do tej władzy dopuścił? Słuchajcie, ja przeproszę radiosłuchaczy, jak takie szumy i trzaski, to
No właśnie.
Ja chcę powiedzieć, że to nie do końca jest przypadłość akurat tych, którzy sprawują władzę.
nagrywam, to wiatr bardzo silny.
Te młodzieżówki ma również PiS, które nie zawsze się sprawdzają, nie zawsze posiadają wiedzę, nie
No ale to nie
Tak,
zawsze...
takie chuligaństwo, no.
ale każdy nie miał od razu pracy. Oni wszyscy mieli asystent asystenta.
No, to znaczy, ponieważ ci młodzi ludzie, jak wy byliście przy władzy,
Doradca w urzędzie stanu cywilnego jest doradcą, tak? No co może młody doradzać w urzędzie stanu cywilnego?
ja chcę powiedzieć, że jak ci młodzi ludzie, jakby byliście przy władzy, to ci młodzi ludzie, którzy w tej chwili mieli po 12-13 lat, no przecież te wasze aniołki wypuszczone w kampanii wyborczej, to nic innego, tylko też młodzież.
Asystent. Kogo asystent? Tak, to wolę mieć aniołka niż takiego asystenta asystenta i doradcę.
No ale
Ja chcę jeszcze zwrócić uwagę na jeden element wypowiedzi prezydenta dzisiejszej. Prezydent powiedział, że to nie prezydent jest od inicjatywy zmian rządu. Powiedział również, że nie dopatrzył się i w zasadzie mało kto dopatrzył się naruszenia prawa w tych wszystkich, co najwyżej, może nie co najwyżej, naruszenie obyczajów.
No ale prezydent nie mógł nic innego powiedzieć, bo by
Nie, nie, nie.
Tak, prezydent to
podważył
No dobrze,
jest tak,
istnienie rządu.
z tym, że
wart pac pałaca, a pałac paca.
Nie, panowie, prezydent zachował się roztropnie.
No akurat.
No wyobraźcie sobie, jakby Komorowski powiedział, że Tusk jest do niczego. No przecież była afera, no.
Nie do niczego, ale mógłby podjąć inicjatywę.
to znaczy, ja chcę powiedzieć, że
Wiesz,
ci nagrani politycy używają no, wulgaryzmów przywódcy. No, sorry, niestety tak to jest, a niektórzy przedstawiciele no, partii opozycyjnej to równie mocnych epitetów używają do mikrofonów radiowych i telewizyjnych.
Ja pamiętam...
Ja myślę,
Mówienie przez posła Błaszczaka dzisiaj wielokrotnie powtarzanie sitwa, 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 to też jest...
nie, ale jak mówi Bartoszewski bydło, ten Sikorski dorżnąć watachy, to już
Ale ja
Nie wchodzimy,
normalne.
chcę powiedzieć tak.
nie, bo nie w złą stronę idziemy. Mirosław kończy wypowiedź i Czesław się odnosi, bo bardzo proszę.
Nie wiem, do czego się mam odnosić.
Ja chcę powiedzieć tak, że to, co nagrano nielegalnie, to kto jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamieniem. Każdego można nagrać.
Panie starosto, nie, ja nie stawiam takiej równości.
No dobrze, ale teraz jak się
Ja uważam, że to chuligaństwo wyczynowe było.
Mhm. A jeżeli prezydent były, przepraszam, no świętej pamięci Lech Kaczyński, przy kilkudziesięciu mikrofonach na konferencji w Brukseli, nie, w Brukseli, potrafił powiedzieć, jeszcze jedno pytanie, tylko nie ta małpa w czerwonym.
No, spieprzaj. Nie. No to było piękne.
No, oczywiście to było piękne, tylko to jest to, że jeżeli potrafił do mikrofonów to powiedzieć, to co mówi w zaciszu gabinetów, gdzie nie był nagrywany.
No tak, nie.
To jest licencja poetyka.
Poetyka, to o czym mówimy, co
No tak, no
Licencja poetyka.
Mirosław, nie.
oczywiście to był skrót myślowy.
Nie, licencja poetyka.
Słuchajcie, nawet byłem na spotkaniach literatów, gdzie bardzo przywódcę mówiono językiem ostrym, ale robiono to z taką klasą, że ja bym to chętnie cytował. To były zwroty wręcz literackie, te szlagworty się chciało powtarzać. Natomiast to, co zaprezentowała ta chuliganeria, przepraszam, skończę wątek, to było niskiego poziomu.
Jeszcze za...
Nie, powiedzmy sobie, że Sikorski w pewnym momencie dotknął sedna, ale no, poszedł po bandzie. No, to jest metafora, którą, że tak powiem, ciężko przechodzi przez gardło. Mówię o lasce, tak?
No więc ja myślę, że tak. Ja myślę, że już można mówić jaki poziom, jakie standardy, ale to nawet o standardach nie mamy co mówić. Natomiast pamiętacie, że jedna grupa ludzi w opozycji była z Ciemnogrodu, oszołomy. No to w takim razie jak ta partia opozycyjna była z Ciemnogrodu, oszołomów, no to w takim razie jak ta partia zwana obywatelską partią, no ale w takim razie no to bądźmy, miejmy symetrię jakąś, miejmy poczucie jakiejś pewnego porównania.
No ale nie brnijmy w to. To znaczy, panie pośle, to jeszcze... Dobrze, ale spotkaliśmy się...
No to jeśli tak, no to w takim razie no kim są ci, co za 1500 zł biorą, jedzą kolację i łobuzy.
No ale panie pośle, no ma pan pełną satysfakcję. Nazywam publicznie chuliganeria, łobuzy, młoda chuliganeria z z partii rządzącej i kropka.
No ja łobuzami ich nazywam.
I nie ma co tam roztrząsać.
A ja...
Ale to mówisz nienaruszone prawo. Ja nawet ostatnio widzę, że jak mówi, kupiłem zegarek Nowakowi, no to jeśli na przykład dowiaduje się drugi polityk, że jest to oszustwo, to dlaczego nie donosi do prokuratury? Dlaczego to jest normalne w tym środowisku, że łamią prawo, naruszają prawo, a nas tutaj pouczali. Jak coś wiesz, to do prokuratury.
No dobrze, panie pośle, ale to jest...
A jak donosiłem do prokuratury, to mówili donosiciel.
Panie pośle, ale
A sami skręcali, bo w razie czegoś i nadużywali i tak dalej, i tak dalej. I jeszcze...
zdefiniowaliśmy poziom winy PO. Myślę, że oni się z tego w tym składzie nie podniosą, ale nie brnijmy w to.
Czy to jest życzenie, czy teza?
Znaczy nie, no ja myślę, że to dojdzie do jakiegoś samooczyszczenia, tak mi się wydaje, bo innej drogi nie widzę.
No ale jak samo oczyszczą się, to w takim razie kto zostanie?
No,
Pozwolisz, Jarku, że
zobaczymy, ale słuchajcie, bo chcę uporządkować.
Kto zostanie?
Czyli Bogdan Błaszczyk jeszcze i proszę tak, nie brnijmy już w definiowanie, kto co źle zrobił, zostawmy to.
ja całkiem... Tak. No więc...
Pomyślmy do przodu, tak?
Nie, ja chcę, wyciągam takie trzy zasadnicze wnioski z tych całości rozmów.
Bogdan Błaszczyk.
Po pierwsze, Platforma się skompromitowała, bo wszyscy członkowie tych rozmów dezawuują te reformy i tą propagandę medialną, którą głoszą publicznie i w którą wierzą, nad którą pracują. Po drugie, myślę, że został dokonany delikt konstytucyjny w rozmowie Belki z Sienkiewiczem. I myślę, że pomimo, że tu się zagłaskuje sprawę, to to ma poważny wydźwięk. I trzecie, rozmowa na temat mennicy państwowej. Dzisiaj przeczytałem sobie w Newsweeku, we Wproście ten artykuł, jak pan Sienkiewicz szykuje bat na Jakubasa i jak szykuje narzędzie na w ogóle przedsiębiorców, to jeśli oni się nad tym zastanowią, to zapanuje chyba panika.
Proszę.
Bo rzeczywiście państwo jest tak skonsolidowane i w pewnych, może wszystko, może zniszczyć każdego w tym kraju i każdą firmę, każde przedsiębiorstwo, jeśli będzie chciało.
Pane...
Wręcz tam wychodzi prawie że sabotaż, jeśli Narodowy Bank Polski zarobił 2,5 miliona złotych na tym, że oddał bicie monet angielskiej firmie, tylko po to, żeby pokazać polskiemu przedsiębiorcy figę czy swoją siłę, to są to zjawiska bardzo groźne.
Także.
Ja pomijam ten cały entourage związany z wulgaryzmami, z tym, tak, z gorzałką, to wszystko jest nieistotne.
Z gorzałką, no.
Istotne jest sedno tych rozmów i co z nich wynika.
Znaczy tam jest dwoistość myślenia, no pewnego.
I myślę, że jest zamazywanie tego obrazu w mediach, bo każdy mówi o coś innym.
Ale kto zamazuje? Nie wiem.
Każdy mówi o czymś innym. Jedni mówią o...
Panie pośle, nikt nie zamazuje, ja już po prostu jestem zmęczony tym biciem się w piersi. No, bo jeżeli Sikorski mówi o wulgarnym akcie seksualnym w stosunku do USA i używa liczby mnogiej, tak, że zrobiliśmy, ja nic nikomu nie robiłem.
Więc, ale mi się nie chce już tego analizować, bo myślę, że to...
Ja myślę, że dużo jest prawdy w tym, co Sikorski powiedział.
No tak, ale to jest odpowiedni do tego...
Znaczy każdy wyciąga wnioski, które mu odpowiadają. Ja chcę powiedzieć w ten sposób, że wszyscy tu rozmawiamy o tych rozmowach, natomiast nie ma zwrócenia uwagi również na mocodawców, dlaczego
Oczywiście.
No zamach stanu to jest delikatnie powiedziane, no.
przestępstwo.
A nie, to jest swoją drogą. Jest to przestępstwo i proszę, są organa, niech to ścigają, niech złapią
Nie. Mhm. Ale słuchajcie, no
Trzeba
przestępcę.
to przestępstwo,
Będziemy o tym
zwrócić uwagę
ale nie
mówić.
jeszcze, podkreślić,
możemy właśnie, tu zamazujemy, słuchajcie.
Tak.
jakie będą przykre albo dramatyczne reperkusje międzynarodowe. No, jak będą postrzegać teraz
A jakie będą, panie
Nie.
naszą Polskę?
pośle? Jakie będą?
Jak będą postrzegać?
Nie będzie żadnych
Ja myślę,
No przecież brak
reperkusji.
nie.
zaufania, niewiarygodni.
Jeszcze większy?
Po
Oto mówię,
Polska się od tego nie zawali.
aferze Wikileaks, po aferze Snowdena świat się nie
chłopcy w krótkich
Nie
zawalił.
spodenkach wzięli
zawalił się,
Panie pośle, to
się za...
nie, słuchajcie.
dyskwalifikuje polityków i Platformę Obywatelską jako rządzącą, a nie państwo.
Nikt nie wypowiadał stosunków dyplomatycznych.
Słuchajcie, ale o jakim zaufaniu?
Zwróćcie uwagę, jak się w państwie demokratycznym opozycję się traktuje. No przecież chce się ją rozwalić po
No ale dobrze, to ja zapytam z
Instrumentalnie, tak,
prostu, nie?
grubej, że tak powiem, rury, przepraszam.
to prawda.
Panie pośle, panie były pośle i panie członek
Nie mów przyszły pośle.
Przyszły pośle.
przyszły.
<laughs> Nie, nie, nie.
No ale władza rządząca, czyli zarząd Platformy, tak?
No różnie bywa.
Wszystko przed tobą mieli.
Ścisła...
Ale na pewno nie przyszły poseł.
No, daj, no proszę bardzo, no.
No nie wiadomo.
Życzymy każdemu sukcesu.
Może tak wyczyszczą, że tylko nieliczni zostaną.
Słuchajcie, jeżeli spada nam...
A znasz taką piosenkę, kiedy partia da nam rozkaz?
<laughs> Nie, kiedy to nie było, kiedy partia.
Panowie, jeżeli
Gdy?
Kiedy wojsko da nam rozkaz. No, tak było.
gdy Polska,
A gdy Polska da, tak
A gdy Polska da
no, ale
jest, tak
nam...
nie, posłuchajcie, bo chcę tutaj tą puentę walnąć wam nieprzyjemną.
jest, tak jest. Mhm. Dobrze.
O jakim państwie, gdzie ja żyję, tak, mógłby się ktoś przytomnie zapytać. Spada nam samolot z najważniejszymi dowódcami wojskowymi.
Jarek, no czemu w ten temat iść, no?
Spada drugi samolot i teraz podsłuchują nas, kto chce nas, podsłuchuje, jakiś biznesmen.
Bandustan.
No nie, no zaraz, no pytam, czy to jest poważne państwo, w którym się podsłuchuje, da się podsłuchać szefa służb?
Trzech kelnerów <laughs>
Nie, no to,
No
rozpracowało.
no jak
Jarku,
niektórzy...
mówicie, nie, ja a propos, nie, ale mówicie o spadku zaufania.
ale to nie państwo jest niepoważne, to politycy są niepoważni. No,
Czy można jeszcze bardziej utracić zaufanie do Polski?
boleję nad tym, bo my tracimy zaufanie u swoich obywateli.
Wszyscy.
Ale ja się pytam, czy jeszcze bardziej można?
No można pewnie.
No co jeszcze możemy zrobić?
No,
Może się okazać, że co? Że jesteśmy niepoukładani seksualnie, jeszcze się okaże, no.
nie, można jeszcze to, co robi dzisiaj Platforma. Panowie, nic się nie stało.
A to jest...
Nie, to nie jest tak.
No jak nie jest tak?
No nie możesz, Bogdan, mówić, że...
Będziecie szli w zaparte, że to się nic nie stało, skupicie uwagę na ściganiu przestępców.
No nie w zaparty. Natomiast no trzeba ścigać.
No, Smoleńsk wydobędą jeszcze.
No przecież no nie będzie ktoś
Nie, no mówię po prostu chronologicznie o wydarzeniach, które podrywają w ogóle autorytet, jakikolwiek autorytet jakiejkolwiek społeczności, czy to Polska, czy to Czechy. No wszędzie, gdzie by się to stało, 3 punkty, dwa samoloty.
Dramat, dramat, żal, złość i taka bezsilność.
W drugiej części się zastanawiamy, jak z tego klinczu wyjść.